Cześć kochani, mam nadzieję, że u Was wszystko dobrze, że macie dobry dzień. A dzisiaj chciałabym z Wami sobie porozmawiać trochę o szczęściu. Dobrze wiem, że każdy ma z, z nas trochę inną tą definicję szczęścia i że każdy będzie go próbował znaleźć trochę inaczej. Um, szczęście. Um, Szczęście w moim przypadku, definicja szczęścia w moim przypadku została odkryta w bardzo piękny i, i inny niż myślałam sposób. Wygląda to tak, że wcześniej uważałam, że szczęście to będzie to, co mam, to czy pojadę na wakacje, czy pójdę tam, czy gdzieś indziej, tak? Szczęście wydawało mi się, że to jest rodzina, to na pewno, że to są pieniądze. Ale zapominałam takiego najważniejszego aspektu szczęścia, czyli jak ja się czuję sama ze sobą. Bo zauważyłam, że na mojej drodze do, do swojej takiej ogromnej przemiany i, i zrozumienia, kim tak naprawdę jestem i, i czego tak naprawdę w życiu chcę, to było właśnie zrozumienie, co daje mi to szczęście, ale w innym znaczeniu, typu mm, szczęście, co wywołuje u mnie szczęście. Szczęście to dla mnie teraz bycie sama ze sobą, w zgodzie, w zrozumieniu, e, czuć się spełnioną, szczęśliwą, e, w takim spokoju. E, szczęście to dla mnie teraz zrozumienie siebie, swoich emocji, tego, e, co chcę, gdzie, gdzie tak naprawdę było to u mnie bardzo... Um, nie znałam siebie. Nie znałam siebie, nie wiedziałam tak naprawdę, e, czego chcę od życia. Miałam wrażenie, że szczęście powinni mi dać inni, że szczęście zależy e, tak naprawdę nie jest w moich rękach, e, że szczęście to e, coś takie bardzo dalekie ode mnie i odległe i że nie mam do tego dostępu tak, tak naprawdę w taki sposób, jaki ja bym chciała. A praca nad sobą, praca nad zrozumieniem, kim jestem, poszerzenie swoich umiejętności, swoich ogromnych pasji spowodowało, że tak naprawdę nieważne gdzie jestem, nieważne czy jest ładna pogoda, czy jest brzydko, czy dzisiaj, nie wiem, mam ochotę się pomalować, czy jutro nie mam ochoty się pomalować, nie powoduje tego, że odbieram siebie w inny sposób, czy rozumiem, widzę siebie w innym, w innym obrazie, bo mm, bardzo ważne jest to, żeby zrozumieć to, że jeżeli czujesz się dobrze sama ze sobą, sam ze sobą, będzie od Ciebie emanuować. I to szczęście samo do Ciebie przyjdzie. W takiej, bo to brzmi tak trochę banalnie, ale uwierzcie, że szczęście widzę teraz w małych rzeczach. Szczęście widzę e, w takich, ktoś by powiedział, drobiazgach. A, o, bo świeci słońce, a, albo pamiętam, ja pamiętam to właśnie mieszkając w Holandii już od, od paru dobrych lat, gdzie um, pogoda jest um, raz lepsza, raz gorsza, ale chodzi mi o to, że ja teraz w ogóle nawet nie zwracam na takie rzeczy uwagi. Nie mam e, w ogóle e, problemu z e, tym, że o, dzisiaj pada deszcz. Ja, ja wręcz wstaję rano i, i jestem szczęśliwa już e, robiąc te pierwsze, pierwsze e, świadome e, wdechy w ciągu dnia i, i, i chodzi to, wiecie, o co mi chodzi, że po prostu szczęście widzę w małych rzeczach. Szczęście to jest to, jak się czuję w aktualnym momencie sama ze sobą. Jeżeli ja się czuję szczęśliwa, czyli że emanuję i wiem, jak świadomie projektować to szczęście wokół siebie, czyli że poprzez swoje myśli, świadome myśli, e, które nie są tylko jakimiś tam wgranymi programami z przeszłości, jestem w stanie e, e, skupiać się bardziej na tych właśnie pozytywach, e, skupiać się na wdzięczności, skupiać się na miłości, skupiać się na radości. I, i jeżeli wybieram te myśli świadomie e, i nie pozwalam tam e, jakimś starym, bo te czasami stare programy wiadomo, że się czasami odzywają, ale ja jestem w stanie teraz e, po prostu widzieć życie w innych barwach. Pomimo e, pochmurnej pogody, e, pomimo e, jakiegoś korku na ulicy, e, pomimo tego, że coś tam nie idzie tak, jak po mojej myśli by do końca e, miało iść. I, i wydaje mi się, że to jest ważne, ważny przekaz, bo czasami mam wrażenie, że jak pamiętam siebie z, z, tych, z tej przyszłości, że szczęście to było tylko to, co widzę dookoła mnie, e? Tylko to, co jest wokół mnie w danym momencie i, i miałam wrażenie, że te rzeczy, które, o których marzę, są takie dalekie i, i muszę ciągnąć, muszę więcej, muszę szybciej, muszę po prostu biec za tym szczęściem. A prawda jest całkowicie inna.
Zauważyłam, że jak im bardziej żyję w zgodzie ze sobą, to szczęście dużo szybciej przychodzi do mnie. I, i tak, i to, to jest taki e, przekaz na dzisiaj i, i mam nadzieję, że e, ciekawa jestem właśnie, jakie są Wasze definicje szczęścia. Czy, czy e, rezonujecie z tym, co ja teraz powiedziałam, czy może macie całkowicie inną wizję na temat szczęścia. Byłabym bardzo wdzięczna, jakbyście się podzielili tym w komentarzu. I, no i co, życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia. Pa, pa.